Eksplorując Skyrim możemy przejść przez malownicze łąki, klimatyczne wioski, wysokie górskie szczyty, ale i tak koniec końców wylądujemy w jednym z prastarych grobowców. Prowadzą nas tam nie tylko główne wątki fabuły, ale także masa pobocznych wątków, a często też zwykła ciekawość. W wielu z nich porozstawiane są pułapki i zagadki mające na celu zabezpieczyć grobowce przed rabusiami. W co większych budowlach główne krypty oddzielone są od pozostałej części potężnymi drzwiami, które otwarte mogą zostać tylko przy pomocy smoczych szponów. By to zrobić, musimy dopasować zwierzęta przedstawione na ruchomych częściach drzwi do tych zaprezentowanych na smoczym szponie. Chciałbym dziś Wam trochę o tym opowiedzieć, bo ta pozornie łatwa łamigłówka kryje za sobą ciekawą historię. Szpony powstały jeszcze za czasów starożytnych Nordów, którzy swą religię i kulturę przywieźli z Atmory. Co najważniejsze w tym wszystkim, mieszkańcy Atmory w erze meretycznej byli pod panowaniem smoków. Smoczy kapłani ustanowili wiarę w bogów pod postacią zwierząt. Lis reprezentował boga Shora. Jego spryt pozwolił mu bowiem zjednać sobie pierwotne duchy Et'Ada, które wspólnie stworzyły Mundus. Został zabity przez aldmerskich bogów. Niedźwiedź jest symbolem Tsuna, nordyckiego boga zmagania się z trudnościami. Służył jako przyboczny Shora. To właśnie on strzeże mostu w Sovngardzie. Orzeł to Kyne, wojownicza bogini sztormów i matka ludzi. Wiara Nordów mówi, iż to właśnie dzięki niej przychodzą na świat i że to ona podarowała im Tuum. Była także żoną Shora. Wilk odnosił się do Mary, bogini miłości i służebnej Kyne. Ćma to Dibella, bogini piękności. Wieloryb reprezentował Stuna, boga okupu, nordyckiego prekursora Stendara. Podobnie jak jego brat Tsun, był przybocznym Shora. Sowa symbolizuje Junala, boga wiedzy i run. To jemu przypisuje się wynalezienie języka i matematyki. Wąż reprezentuje Orkeja, podstępnego boga śmiertelności, który odebrał Nordom długowieczność. Smokiem był Alduin, pożeracz światów, przywódca staronordyckiego panteonu bogów.
Dokładne przypisanie symboli może się jeszcze zmienić wraz z wydaniem The Elder Scrolls 6, ale taka kategoryzacja jest spopularyzowana wśród fanów uniwersum. Poza danymi z książek w Skyrimie i TESO, przyporządkowanie zostało wsparte przez informacje dostarczone przez Michaela Kirkbride'a, byłego scenarzystę Bethesdy. Przyda się także kilka słów o samych szponach, jako o unikalnych przedmiotach z The Elder Scrolls. Każdy ze szponów wykonany był z drogocennych kryształów lub z surowców takich jak ebon, złoto czy żelazo. Można też spotkać mieszankę obu technik, gdzie tytułowe szpony wykonane są z kryształów, a pozostała część imitująca smocze odnóże zrobiona została z żelaza. Podczas swych przygód ostatnie smocze dziecię może natknąć się na 11 takich szponów. Część trzeba znaleźć, część kupić. Przedstawię Wam teraz pokrótce, z czym jest związany każdy z nich. Złoty szpon jest prawdopodobnie pierwszym szponem, na który natyka się smocze dziecię, albowiem jest on związany z zadaniem głównym, w którym musimy udać się do Czarnygłazu. Co więcej, szpon jest też częścią jakże oryginalnego zadania o nazwie Złoty Szpon. Artefakt został skradziony ze sklepu Lukana Valeriusa z Rzecznej Puszczy. W Czarnygłazie spotykamy grupę bandytów pod przewodnictwem Arwela Szybkiego. Ich przywódcę zostajemy daleko od swych kamratów, uwięzionego w komnacie z olbrzymim mroźnym pająkiem. Nie mamy wyboru, jak mu pomóc w tej sytuacji. Szpon jest w jego posiadaniu i koniec końców smocze dziecię zabierze go ze zwłok Arwela. Po przejściu przez ruiny szpon możemy zwrócić Lukanowi. Możemy też go oddać, zanim przejdziemy cały przygotowany przez twórców dungeon, jednak będziemy musieli go później wykraść ze sklepu. Koralowy szpon docelowo powiązany jest z Birną, kobietą prowadzącą sklep w Zimowej Twierdzy. Uważa zakup tego przedmiotu za nietrafiony interes i może go sprzedać za 50 sztuk złota. Twierdzi, iż szpon ma posłużyć do otwarcia drogi do skarbów w kurhanie Ingola. Jeśli nie kupiliśmy tego szponu od Birny i nasze przygody zawiodły nas do kurhanu Ingola, szpon będzie na jednym z piedestałów. Ebonowy szpon jest powiązany z zadaniem Wyszczerbiona Korona. Podczas wątku wojny domowej w Skyrim znajdziemy go w sali opowieści w Korvanjund, blisko ciał zabitych gromowładnych lub cesarskich, w zależności od tego, którą stronę obraliśmy. Szklany szpon odnajdziemy w miejscu Forelhost podczas zadania Szturm na smoczych kultystów.
Spoczywa na piedestale w pomieszczeniu przypominającym starą bibliotekę. Diamentowy szpon jest związany z jednym z ostatnich głównych zadań, nazwanego Gniazdo Pożeracza Światów. Będąc w Skuldafn, musimy zabić Draugra stojącego dosłownie przed zablokowanym przez zagadkę przejściem. Żelazny szpon znajduje się w Valthume i jest częścią zadania Przyczajone Zło. Szpon jest umiejscowiony na piedestale w ostatnim pokoju katakumb Valthume. Zabranie szpona aktywuje pułapkę. Ametystowy szpon występuje tylko w dodatku Dragonborn i jest częścią zadania Zaginione Dziedzictwo. Jako jedyny ze szponów jest rozbity na dwie części. Twórcy zaprojektowali jednak przejście grobowca Waloka w taki sposób, by każda część pozwoliła nam otworzyć specjalne drzwi prowadzące do dalszych części krypty. Szafirowy szpon otrzymujemy od właściciela karczmy w Ivarstead po dostarczeniu mu dziennika Wyndeliusa, mężczyzny, który zaszył się w pobliskim kurhanie zwanym Cieniowisko. Szmaragdowy szpon znajdziemy na piedestale blisko martwego podróżnika w skale Wartkiego Nurtu. Szpon jest częścią zadania Zakazana Legenda. Kościany szpon znajdziemy w starożytnych ruinach Folguntur po przeszukaniu zwłok Dainasa Walena. Podobnie jak szmaragdowy szpon jest powiązany z zadaniem Zakazana Legenda i jako jedyny szpon nie jest używany na dobrze nam znanych owalnych drzwiach zagadkach. Rubinowy szpon znajdziemy w grobowcu zwanym Wytchnienie Umrzyka. Szpon jest powiązany z zadaniem Podsycanie Płomieni zlecanym przez Akademię Bardów z Samotni. Podniesienie artefaktu sprawi, iż kilka okolicznych draugrów przebudzi się. Na ten moment ode mnie to wszystko. Jeżeli spodobał Ci się ten materiał, to zasubskrybuj kanał, daj łapkę w górę i zostaw komentarz. Pomoże to w tworzeniu dalszych materiałów. Nie przegapisz też dzięki temu kolejnego filmu. A jeśli nie dane Ci było zobaczyć jeszcze poprzedniego materiału o kolorach orków, to serdecznie zapraszam Cię do nadrobienia zaległości i do usłyszenia w następnym odcinku.